Mhm, no to powiedz, jaka jest twoja filozofia gry w piłkę nożną, bo to jest punkt wyjścia naszego dzisiejszego odcinka.
Mhm. Mhm. Tak, jakby mogę to opisać jakby na takich czterech filarach, które gdzieś tam sobie to, sobie to opisuję. Pierwszy to jest organizacja gry. Zależy mi na tym, żeby mój zespół był zorganizowany w każdej fazie, żeby były, żeby zawodnicy wiedzieli, co mają robić na danych pozycjach, w danych sytuacjach. Wiadomo, że żeby ta organizacja gry była, to trzeba zrobić wszystko, żeby zespół odpowiednio ustawić na boisku, żeby pokazać im, w jaki sposób mają funkcjonować, w jaki sposób mają pewne kwestie realizować na boisku, ale pewnie do tego przejdziemy dalej. Kolejny aspekt to jest, jeżeli chodzi o system gry, to jest jeden cztery trzy trzy, ale też jestem taką osobą, która jakby nie przywiązuje się stricte do danego ustawienia. Dla mnie ustawienie to jest tylko ten, ten system jeden cztery trzy trzy, to jest pewna taka baza wyjściowa. Ona jest modyfikowana w zależności od sytuacji boiskowej, w zależności od tego, jak jest, jakie też są personalia, bo czasami są zawodnicy o takiej czy innej, czy innej charakterystyce, więc jest to taka dla mnie baza wyjściowa. Zawsze gdzieś tam w pracy staram się pracować tak, żeby mój zespół był jak najbardziej wszechstronny, żeby potrafił się dobrze dostosowywać do warunków, które są, bo czasami są takie sytuacje, że na przykład pracujemy nad jakimś elementem i na treningu zostało powiedziane, że trzeba to zrobić tak i tak. Jeżeli zostanie powiedziane tylko, że trzeba zrobić tak i tak, no to zawodnik może sobie zakodować taki przekaz zamknięty, no to robię tylko to. A jeżeli na boisku wy, wy, będzie taka sytuacja, która jest inna niż to i jak ja jako trener nie wyposażę zawodnika w taką elastyczność pewną, no to też zawodnik później może mieć problem, jeżeli chodzi o to, żeby realizować te wszystkie kwestie taktyczne, które sobie zakładamy na, na, jakby w naszej, w naszej, w mojej filozofii. I dlatego staram się, żeby też zawodnicy mieli pewną elastyczność, żeby potrafili w obrębie zasad, które sobie przyjmiemy, e, funkcjonowali tak, żeby oni po prostu grali. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby trener wyposażał zawodników w jak najwięcej narzędzi i później piłkarze muszą z tych narzędzi, przynajmniej powinni z tych narzędzi korzystać. Kolejnym elementem jest to, że jestem generalnie zwolennikiem gry w ataku pozycyjnym. Wiadomo, że atak pozycyjny często jest błędnie rozumiany, bo trenerzy, którzy gdzieś tam, może nie błędnie rozumiany, ale trenerzy, którzy zawsze, którzy mówią, bo praktycznie dużo trenerów mówi, że ja chcę grać w ataku pozycyjnym, ja chcę, żeby tak było, bo chcę, żeby mój zespół grał w piłkę. Ja chcę, żeby mój zespół grał w piłkę. A co znaczy grał w piłkę? Żeby tą piłkę posiadał, ale nie dla samego posiadania, tylko żeby po prostu wszystko to, co robię na boisku, prowadziło do efektu finalnego. To jest piłka nożna, gramy na bramki, to nie jest gra na utrzymanie. Więc jeżeli Są takie sytuacje, bo ja też mam taką świadomość, że i też z jakiejś swojej praktyki zawodowej, że czasami atak pozycyjny to nie jest złoty środek, bo są takie, a nie inne warunki. I też jako trenerzy uważam, że musimy przygotować zespół na inne funkcjonowanie, na bardziej bezpośrednie. Czasami trzeba zejść do niskiej obrony, grać z kontrataku, bo akurat jest taka, akurat jest taka sytuacja.
Kiedy to trzeba zrobić w takim razie?
Kiedy to trzeba zrobić? Trzeba, zależ, w zależności od tego, jaki jest mecz. Ja mogę tutaj, jak, jak się przebiega, jak przebiega mecz. Ja mogę dać taki przykład. Graliśmy z jednym z klubów wtedy z pierwszej ligi i była taka sytuacja, że my jako zespół mieliśmy bardzo dużą kontrolę, a kontrola rozumiem poprzez to, że posiadaliśmy piłkę, byliśmy bardzo blisko pola karnego, praktycznie zespół nie potrafił wyjść za swojej połowy, cały czas napieraliśmy, cały czas atakowaliśmy. I w momentach, w których i tutaj zespół bardzo dobrze to robił, bardzo dobrze się bronił, był bardzo dobrze ustawiony. I była, i, i w tym meczu akurat ja zasugerowałem trenerowi, żebyśmy, podszedłem do trenera, mówię, toczył się mecz, mówię: trenerze, zejdźmy do, do niskiej obrony, dajmy im piłkę i zmieńmy troszeczkę sposób jakby atakowania, bronienia i atakowania, bo w każdym momencie, w którym zespół, w którym wtedy graliśmy, miał piłkę i próbował rozgrywać, gdzie ustawialiśmy się nisko, było kilku takich zawodników, którzy na przykład gdzieś tam miały pewne deficyty, jeżeli chodzi o wyprowadzenie piłki. To powodowało, że my tą piłkę po prostu odbieraliśmy i wiadomo, że jeżeli zespół rozgrywa atak pozycyjny, jest jeszcze niedokładnie, nie jest jeszcze odpowiednio ustawiony, są duże przestrzenie, to wtedy nam łatwiej się było przejść na taką grę bardziej bezpośrednią. Więc to jest taki element. I ostatnia rzecz, którą jakby ostatnia rzecz, yy, tak, ostatni filar to jest yy, to, że ja jestem generalnie zwolennikiem grze w obronie wysokiej.
Ostatni filar.
Chciałbym, żeby zespół odbierał jak najszybciej piłkę. Dla mnie odbiór, jakby gra w obronie ma doprowadzić do tego, żebym odebrał piłkę. To jest, to jest jakby proste, jak, jak, jak konstrukcja, kolokwialnie mówiąc, cepa. Ja chcę odebrać piłkę. Gdzie ja chcę teraz tą piłkę odebrać? Ja chcę tą piłkę odebrać jak najbliżej bramki przeciwnika. I to jest taka, to jest taka rzecz, która jest dla mnie istotna, ale znowu wracam do tej elastyczności, do tego, że nie możemy jakby zamknąć się tylko w jedne takie, w jedne takie ramy taktyczne. My jako trenerzy, czy ja jako trener musi, muszę też wyposażyć swój, swój, swój zespół w umiejętność grania w tej obronie niskiej, żeby zespół nie tylko potrafił grać w obronie wysokiej, czy w przejściu z obrony wysokiej do, do obrony niskiej, czy w obronie niskiej. Staram się w mojej pracy szkoleniowej robić tak, żeby zespół, jakby baza wyjściowa to jest gra w ataku, gra w obronie wysokiej, jako jeżeli chodzi o miejsce, chcę jak najszybciej odebrać piłkę, grać w wysokim pressingu, ale jeżeli są takie sytuacje, że po prostu się nie da, bo są takie sytuacje, że przykład, tu żeśmy rozmawiali przed, przed audycją, mecz Manchester City i P S G, gdzie praktycznie początek meczu, dużo było takich sytuacji, że pomimo tego, że City wychodziło wysoko, P S G gdzieś tam potrafiło ich dobrze, dobrze kolokwialnie mówiąc rozklepać. I jak ich już rozklepało, no to wtedy Manchester City schodził do obrony niskiej. To można sobie zobaczyć gdzieś tam na, na, na początku, e, na początku, na początku meczu. I tutaj też taka jakby podfilar. Chciałbym, żeby po stracie piłki zespół możliwie jak najszybciej odebrał piłkę.